Nie, tutaj nie, to zrobiliśmy wszystko. To jest ten bank z tym takim...
No mówię, po tym zrobiliśmy, to bo to już był koniec.
No, tu, tu trzeba to wziąć.
Tu teraz będzie trzeba wziąć ubrania.
Wiem. Spokojnie, spokojnie.
Tu się teraz ta małpa zajebiście przyda.
Tego... Okej, dobra, mo- można spokojnie przechodzić.
Bieremy ubranka. Bardzo ładnie. Ho, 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 ho.
Kasa.
Mane. Dobra, idę do sejfu. Boing.
Ka-ching.
<laughs>
<laughs> To jest ten zdrajca, nie?
Chodzimy sobie, panowie, chodzimy.
Tego na dole tutaj.
Tak, wiem, widzę.
Just smile and wave, smile and wave.
Wave, boys, smile and wave. Aaa. Uważaj, bo masz, wiesz, limit na tym swoim przebraniu.
Mm.
Up.
Nie, nie tędy, nie tędy, nie tędy, do góry, do góry.
Albo i nie. Pieniądze. Czekaj, zaraz będzie się otwarte i otwarte.
Tutaj nie warto wchodzić, moim zdaniem.
Ale tutaj jest jedno to, które małpa weźmie, więc chodź, Narmo.
Do kogo?
Tutaj do mnie, do niebieskiego.
No.
Za chwilę podejdź, małpa to sama zbierze. O, dobra.
Mhm. Tędy.
Idziemy za Narmo, za wszystkimi zresztą.
W ogóle to wszyscy idziemy, czy nie?
Teraz.
Ja tylko... A, dobra.
W którą stronę to się kręci?
Ja idę, ja wiem jak.
Narmo, chodź, Narmo, chodź tutaj.
Ja wiem już. Oj, w tą stronę idziemy.
W złą stronę, no właśnie to się...
Wy się schowajcie. Wy się... Nie, wy się schow...
Fajnie wygląda, jakby tak chodzić w kółko.
Wy się schowajcie. Ja to wszystko otwieram przecież. Więc wy po chuj wy jesteście. Powiedzcie mi, na chuj mi jesteście. Łap! Łap, łap.
Wlazłem.
No, to to twoja wina. Fuck this!
Payday.
<laughs> Assault za pięć sekund.
Trzeba to zebrać wszystko teraz.
Pling, plum.
Wszystko?
Jest jakiś safe.
Nope. Czekaj, zaraz. A, dobra. A, za późno, za późno.
No.
Jeszcze sześć brakuje.
Pomocy?
No ty jesteś cleanerem.
No ktoś brał shota, to, to niech mi pomoże, nie?
Ja nie. Ja otwieram zamki.
Ja też nie.
Ja się chowam krzaki, za dużo przemocy.
Dobra. Gdzie tu jest wy wyjście?
W prawym górnym. Tam mieliśmy iść dalej.
Okej, clear.
Jej, clear! Big whoop.
Zawodowcy w końcu.
Prawda? Narmo poszedł w złą stronę.
Pójdę...
No, teraz się skradaj.
Włączę im alarm.
Teraz się skradaj.
Po co?
Ech, nie wiem, po co on chodzi.
No dobra, już do tego, do tej drabinki, szybko.
Mówię, bo i tak mamy to zrobione, więc...
No.
Tam.
O, tutaj.
A ja wezmę te, te smoke.
Mam shota.
To jest shot?
Tak.
Uwaga, bo tutaj lubią chodzić tak, wchodzić na ten korytarz.
Dobra, trzeba małpę wy... Trzeba mał małpę wypuścić trzeba. Dobra, dobra, dobra.
Bieraj go od tyłu. Bardzo ładnie.
Tam to trzeba inaczej zrobić właśnie. Tam jedna osoba wejdzie.
Nie, tam trzeba włączyć to, co tam włączał swego czasu w tym pokoju.
Gdzie?
Ktoś przyjdzie tam.
Do krzaki, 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 krzaki.
Tak.
A, dobra.
Dobra, załatwiłem trzech jednym, więc... Whatever. No.
No, ale czy nie o to chodziło?
Wiem.
Pro.
Wiem, tylko Narmo doszedł, to mi idzie świetnie. Tralala. Jeszcze nam brakuje trzech.
Na dole są gdzieś. Są?
I zrobione.
Gdzie jest wyjście?
Tutaj.
Wracamy na górę.
O nie.
Street level, yeah.
A co to jest za puchar?
To jest, w którym kierunku mamy iść? Przechodzenie misji dla Damis.
Eee, no dobra.
La la la! Biegamy! Girofon!
Ktoś ma tralala.
Ulala! <laughs> My ding ding dong! Nie dadzą mi wsiąść do taksówki. Nie, nie tam! Do taksówki, do samochodu.
Gdzie? Tutaj? A, tutaj.
To do samochodu.
Od dołu.
Od dołu.
Próbowałem.
Dołem do góry.
<laughs>
Dobra.
No beznadziejnie to wyszło.
Wiem, ale nieważne.